Dzień dobry Państwu, w niedzielę 26 kwietnia 2020 roku jesteśmy pod domem, firmą Szumowski Investment, brata pana ministra zdrowia. Nie byłoby w sprawie niczego interesującego, żeby to Państwu pokazywać, ale objęli udziały w spółce Szumowski Investment o wartości odpowiednio pan Szumowski Łukasz 12 tysięcy złotych, pani Anna Szumowska 12 tysięcy złotych i pan Marcin Szumowski 28 tysięcy złotych. Minęły 2 lata od roku 2016 i w roku 2018 udziały dziwnym trafem zmieniły swoją wartość nominalną. Cała rodzina pana ministra nie wykazała w tym czasie wielomilionowych zysków i tak, proszę państwa, po 2 latach odpowiednio brat pana ministra, pan Marcin Szumowski, ma już 28 milionów 280 tysięcy złotych. Anna Szumowska posiada udziały o wartości 12 milionów 120 i bratanek pana ministra, 27-latek, objął udziały o wartości 12 milionów złotych. Zaświadczają temu oficjalne dokumenty pochodzące z Krajowego Rejestru Sądowego, a zatem cała rodzina pana ministra nie wykazali w ciągu kilku ostatnich lat przed właściwym miejscowo warszawskim Urzędem Skarbowym przychodu ani dochodu w kwotach wielodziesięciomilionowych. Tymczasem cała rodzina po 2 latach dysponuje majątkiem o wartości 50 milionów złotych. Czy to cudowne rozmnożenie finansów rodziny pisowskich notabli, czy tylko pranie brudnych pieniędzy, czy to pralnia brudnych pieniędzy? O tym pewnie rozstrzygnie dalsza część mego nieustępliwego dziennikarskiego śledztwa. Wszystko wskazuje na to, że brat ministra zamieszany jest w pranie brudnych pieniędzy. Dzień dobry, wtorek, 28 kwietnia. To są nasze wiadomości. Proszę Państwa, dzisiejsze nasze wiadomości w całości będą poświęcone rodzinie państwa Szumowskich, to znaczy panu ministrowi zdrowia, jego bratu, jego synowi, a także jego żonie. Po pierwsze, nie jest to materiał o moich domniemaniach. To jest materiał z zarzutem prania brudnych pieniędzy, wcześniej ukradzionych ze struktury państwa polskiego, z tytułu dofinansowania, jakie dostała firma Onko R&D, należąca do rodziny Szumowskich. A druga sprawa, o której do tej pory publicznie się w ogóle nie mówiło. Proszę Państwa, nie mówimy o kwocie 20 ani 30 milionów złotych, tylko mówimy o całkowitej wartości projektów szumowskich opiewających na 295 milionów 600 tysięcy złotych, z czego, uwaga, ta niedobra Unia Europejska, ta Unia Europejska, która zdaniem tej małpy z Trybunału Konstytucyjnego posługuje się szmatą unijną, wypłaciła rodzinie Szumowskich w ramach spółki Onko R&D, uwaga, 219 milionów 71 tysięcy 625 zł i 28 groszy. Proszę Państwa, żeby zrozumieć ten materiał, trzeba się naprawdę skupić, a gdy przyjdzie taka potrzeba, również go przeanalizować poprzez powtórne, a nawet i dalsze odtworzenie. Proszę Państwa, a więc rozpoczynamy od firmy Szumowski Investment, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. W tej spółce 4 lipca 2019 roku przed notariuszem Arturem Szatkowskim jest dokonywana zmiana treści tekstu jednolitego umowy spółki. Na mocy powyższego spółka wcześniej przekształcona ze spółki akcyjno-komandytowej zostaje przekształcona w spółkę z o.o. Marcin Szumowski posiada z 1400 udziałów o łącznej kwocie 70 tysięcy złotych, zmienione na 560 udziałów o wartości 28 tysięcy złotych. Pan Szumowski Łukasz, minister, posiada 30 tysięcy złotych, zmienione na 240 udziałów o wartości 12 tysięcy złotych. Żona pana ministra Szumowska Anna posiada udziały o wartości 12 tysięcy złotych. Spółka zostaje w całości przejęta przez spółkę Sea Ascents z takim, jak Państwo widzą na ekranie, tutaj kapitałem. I tak oto powstaje podmiot, który będziemy za chwilkę bardzo szczegółowo, Szanowni Państwo, omawiać. Sea Assets, kolejna spółka rodziny Szumowskich, jak Państwo widzą, spółka z o.o. W tejże spółce, również 21 października 2019 roku zmieniany jest tekst jednolity spółki i po tych zmianach, Szanowni Państwo, pan Szumowski Marcin z 70 udziałów w wartości 3,5 tysiąca złotych ma 565 600 udziałów o łącznej wartości 28 280 000 złotych. Żona pana ministra, pani Anna Szumowska, z 30 udziałów o wartości 1,5 tysiąca złotych ma 242 tysiące udziałów 400 o łącznej wartości 12 120 000 złotych. Jak Państwo widzą, kapitał spółki wynosił 5 tysięcy, a po zmianach 40 400 tysięcy. Jak wynika z KRS-u, kapitał został podwyższony po wniesieniu aportu.
I to jest całe clue tej naszej, szanowni państwo, omawianej sprawy. Szumowski Marcin, brat ministra, Szumowski Wojciech, syn ministra, 27-latek. Tak rozpoczyna się nasza historia.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Proszę pana, przygotowuję reportaż na temat rozwoju państwa finansów tej konkretnej firmy. Czy ktoś z państwa Szumowskich zechciałby odpowiedzieć na kilka pytań do kamery?
A z jaki pan jest?
Ja się nazywam Zbigniew Stonoga i reprezentuję swój dziennik.
Okej. Okej. Kojarzę, pan jest taką swojego rodzaju gwiazdą internetu.
No, jestem człowiekiem, który lubi wiedzieć, co mówi i co robi. Natomiast chodzi o to, bo ja rozumiem, że...
Ja pana znam, ale nie wiem, czy oni pan znają, więc nie wiem, czy chcę ich wrzucać pod autobus.
Aha. To nie chodzi o autobus, to chodzi o to, że państwo jako rodzina, bo rozumiem, że z panem najmłodszym rozmawiam, objęliście udziały kilka lat temu, no, warte po kilka tysięcy złotych, natomiast dzisiaj państwa udziały są szacowane na, no pańskie na 12 milionów 100 tysięcy, mamy 28 milionów i ojca też ponad 20 milionów. I o to tu chodzi, tak? Uwaga, proszę państwa. Pan minister Łukasz Szumowski wraz ze swym bratem i żoną byli właścicielami firmy Szumowski Investment Spółka z o.o. Proszę Państwa, spółka Szumowski Investment była spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, której wartość kapitału zakładowego wynosiła 5 tysięcy złotych. Udziałowcami, proszę Państwa, w tej spółce byli Szumowski Marcin, 1400 udziałów o wartości 70 tysięcy złotych, Szumowski Łukasz, pan minister zdrowia, 600 udziałów o wartości 30 tysięcy złotych, Szumowska Anna, żona pana ministra, 240 udziałów o łącznej wartości 12 tysięcy złotych. Proszę Państwa, spółka Onko R&D, ta spółka, która dostała ze Skarbu Państwa dofinansowanie, miała w dacie rejestracji kapitał własny w wysokości 100 300 zł. 100 300 zł to cały majątek rodziny Szumowskich umiejscowiony w spółce Onko Arendi. Spółka Onko Arendi braci Szumowskich, pana ministra, jego brata, jego syna i dołączających następnie do tej spółki w ramach innych spółek, jest to kaskada, proszę Państwa, osób, otrzymała z Unii Europejskiej 24 382 219 zł, 97 538 zł, 29 565 448, 1 813, do wartości projektów 73 915 i wkład do tego Unii Europejskiej 54 767 tysięcy. Co się dzieje? W dacie otrzymania, szanowni Państwo, tej rządowej dopłaty z kwoty, z wartości udziałów spółki, podkreślam, 5 tysięcy złotych, następuje podwyższenie kapitału zakładowego na kwotę 40 milionów złotych. Wartość udziałów żony pana ministra z 12 tysięcy rośnie do 12 milionów, a wartość udziałów brata pana ministra rośnie z 28 tysięcy złotych do 28 milionów złotych. Syna na marginesie jedynie 12 milionów złotych. Opisana jest ta czynność jako podwyższenie kapitału poprzez wprowadzenie czegoś aportem. Jak wynika, proszę Państwa, z dokumentacji państwa Szumowskich i z oświadczenia pana ministra, jego żona zarabia 6 tysięcy złotych.
Wszyscy, którzy mieli, którzy mogli, uciekli stąd, bo mieli dosyć. Ile zarabia pańska żona? Tak szczerze.
No, teraz przeszła z etatu, gdzie zarabiała 4 chyba tysiące na kontrakt i faktycznie teraz mamy koło 6 chyba tysięcy przynosi.
6 na rękę.
Ale tak naprawdę ja nie wiem, bo szczerze powiedziawszy nie chwali mi się.
Mhm. Się nie dzieli.
Zarówno pan minister, jak i jego żona i 27-letni syn nie mieli pieniędzy, nie wykazali przed właściwym miejscowo urzędem skarbowym dochodu za jeden dzień w wysokości 40 milionów złotych. Mimo to w KRS-ie dokonano zmiany. To jest swoiste poświadczenie nieprawdy w dokumencie mającym znaczenie prawne przez sędziego, który tej zmiany dokonywał, który wydawał postanowienie z ramienia Sądu Warszawskiego. Reasumując, rodzina Szumowskich posiada spółki prawa handlowego, w których posiada udziały o wartości ponad 100 tysięcy złotych. Natomiast chwilę po otrzymaniu kilkudziesięciu milionów złotych ze Skarbu Państwa udziały obejmują brat pana ministra, żona pana ministra i syn pana ministra. Proszę Państwa, Udziały mogą, ich wartość może wzrosnąć, ale udziały pokrywamy albo aportem, albo wpłatą. Udziały możemy pokryć albo wniesieniem aportu, albo wpłaty gotówkowej, to znaczy przelewu. Rodzina Szumowskich, to znaczy pan doktor i jego żona, nie zarobili za lata 2010, 2018 nawet kwoty, która pozwoliłaby im opłacić opłatę od czynności cywilnoprawnej z kwoty 40 milionów złotych. A ta opłata wynosi 0,5%, czyli 200 tysięcy złotych. Gdy Państwo przyjrzą się kolejnym powiązaniom kapitałowym i zmianom w kolejnych dokumentach, to zapewniam Państwa, że średnio rozgarnięty nastolatek, nie mówiąc już o pierwszorocznym studencie prawa, widziałby, dostrzegłby, że mamy do czynienia z pralnią pieniędzy. I mamy, proszę Państwa, do czynienia z pralnią pieniędzy. Niech hejterzy i nie hejterzy się wypowiadają, robią co chcą. Mamy jednego dnia podniesienie kapitału z 5 tysięcy do 40 milionów, przy czym udziałowcy nie dysponowali i do dziś nie dysponują kwotą 40 milionów złotych, ani majątkiem, który został wniesiony aportem do spółki, a który by in concreto uzasadniał dokonanie zmian w KRS-ie. W ten oto sposób, proszę Państwa, pan minister, jego żona, jego syn przywłaszczyli państwowe pieniądze i dziś mają 40 milionów złotych. A przecież to tylko żona i syn Zbigniewa Stonogi i sam Zbigniew Stonoga są złodziejami i piorą pieniądze. Przede wszystkim moja żona i syn prali pieniądze na rok przed tym, zanim je ukradłem, a ja je ukradłem na rok przed tym, zanim powstała moja fundacja. Chcieliście, pisowcy, ze mną wojny, będziecie ją mieli. Mam nadzieję, że co mądrzejszy na spokojnie podejdzie do tego tematu i wyprowadzi własne wnioski bez moich słów. Prawda jest jedna i prawda w tej sprawie jest oczywista. Pozdrawiam Państwa. To były nasze wiadomości. Wtorek, 28 kwietnia.